W dzisiejszym magazynie Open Doors. Dla Jezusa przeciw duchom i szamanom. Porzućcie wiarę w Jezusa. Tak przywódcy ich plemienia grożą Noemi i jej mężowi. Jednak wszystkie groźby i zachęty nie działają. Noemi i jej mąż chcą w dalszym ciągu rozpowszechniać wiedzę o Jezusie wśród ludu Arauka w Kolumbii.
Todas las autoridades me dijeron,
Przedstawiciele tutejszych władz mówili, to ona ich buntuje.
la que se siente como levantada, como alzada, es ella.
Inni chcą nas słuchać, ale to ona nam się przeciwstawia.
Soy misionera de acá de la sierra.
Jestem misjonarką w górach Kolumbii. Szukałam Boga i znalazłam Go poprzez Jego miłość, ponieważ pokazał mi, czym jest prawda.
Primeramente, pues yo busqué a Dios, llegué al Señor, porque Él me ha hecho conocer cuál es la verdad y llevando la palabra de Dios.
Głoszę Jego słowo, ale nie w sposób oczywisty i nie w ciągu dnia.
Sí, en el día no, o sea, a plena vista no lo podía yo llevar la palabra de Dios, porque
Nie mogłam głosić Słowa Bożego publicznie. Zrozumiałam, że Ewangelia nie jest mile widziana wśród rdzennych plemion.
ya sabiendo que lo que es de Dios no permitía.
Dlatego zawsze wychodzę w nocy. Często zajmuje mi to 12 godzin.
De anoche, como a 12 horas, yo caminaba. Muchas veces nosotros nos reuníamos en la casa, pero como en la casa llegaba gente que de pronto era de la autoridad, entonces nosotros buscábamos una parte en el río, un puesto que nadie nos escuche ni que nadie nos vea.
Kiedyś spotykaliśmy się w domach, ale ponieważ ktoś mógł nas tam podejrzeć, zaczęliśmy chodzić nad rzekę lub do lasu. W miejsce, gdzie nikt nie mógł nas usłyszeć ani zobaczyć.
Si nosotros nos ve reunidos, ahí enseguida nos manda la policía, las autoridades.
Gdyby nas przyłapano podczas spotkania, natychmiast wysłano by policję.
Vaya a traer la persona, vaya a buscar a la persona, tráigalo.
Znajdź takiego człowieka i go tutaj przyprowadź, mówią. Raz już nam się to przytrafiło.
Ya eso no ha pasado a nosotros, por lo menos a veces yo llegaba donde estaba un hermano y apenas se dan cuenta que yo estoy ahí, enseguida nos echaban la policía.
Byłam w czyimś domu i gdy tylko zauważono spotkanie, natychmiast kogoś przysłano, więc musieliśmy wyjść. Natychmiast wysłali policję, by zabrała nas do władz.
Lleven allá la comunidad, lleguen.
A tam zadawali nam mnóstwo pytań i mówili oburzające rzeczy.
Y allá lo que nos hacen que era pregunta, pregunta, pregunta.
To było niewiarygodne.
Y nos dicen vulgaridades, cosas que de verdad uno no.
Powiedzieli, Ewangelia nie jest dla ludności rdzennej.
Ellos dicen que el evangelio no es del gringo, que el evangelio es de la gente, gringos, alemanes, españoles, los evangélicos.
Ewangelia należy do gringos, Niemców, Hiszpanów. Ewangelia jest dla nich, nie dla nas. Mamy własną kulturę, własną religię, więc dlaczego mielibyśmy wierzyć w coś, co nie jest dla nas? To są rzeczy dla ludzi, którzy nie są stąd i nie należą do naszych plemion.
No es de nosotros tenemos nuestra cultura, nuestra creencia.
Mamy bóstwa, w które wierzymy.
¿Cómo que vienen a creer en unos dioses?
Biorą Biblię i palą ją.
Le cogen la Biblia y lo queman.
Mówią, Biblia to coś, co sprowadzi cię na złą drogę, jeśli odrzucisz nasze tradycje.
Lo que es la Biblia son cosas que Cuando ya la gente supieron, las comunidades supieron que éramos cristianos, empezaron a atacarnos, que tenía que poner los niños, los hijos, al colegio.
Kiedy ludzie w mojej wiosce dowiedzieli się, że zostaliśmy chrześcijanami, zaczęli nas atakować. Powiedzieli, że nasze dzieci muszą chodzić do ich szkoły. Wysłałam je tam 2 lata temu. W szkole mówili naszym dzieciom, że muszą być posłuszne mamos, czyli szamanom.
Y en ese momento pues empezaron a atacar también a los niños, que tenían que obedecer lo que los mamos dicen.
Dlatego rozmawiałam z władzami.
Entonces
W pierwszym roku nauki moich dzieci w szkole przyszli do mnie, powiedzieli, że muszę wyrzec się Ewangelii.
que ya cuando tenían un año de tener los hijos en el colegio, ya me querían sacar a mí, que yo tenía que renunciar al evangelio, por yo renunciar al evangelio.
Nie wiedziałam, co Jezus dla mnie zaplanował, ale nie wyparłam się Go.
Yo no sé qué va a hacer Dios conmigo, pero yo no renuncio al evangelio.
Nie zamienię mojej wiary w Niego na dom, farmę czy plantację kawy.
No voy a cambiar casa, ni finca, ni cafetal por el Evangelio.
Będę nadal Go głosić. To właśnie im powiedziałam.
Llevaron donde había como 400 indígenas, un lugar donde ellos dicen que es un lugar santo, un lugar
Kiedyś zabrali nas do miejsca, w którym mieszkało około 400 rdzennych mieszkańców. Miejsce, które według nich jest miejscem świętym, miejsce, gdzie chodzą do spowiedzi, gdzie są błogosławieni przez mamos, szamanów.
que donde ellos se confiesan, donde ellos están siendo consagrados. Y yo le dije a Dios que me ayudara,
Poprosiłam Jezusa, by mi pomógł, abym wytrwała.
y salir adelante.
I w tym momencie poczułam, że Jezus mówi do mnie przez swoje słowo, tak jak zawsze to robi, ponieważ wierzę tylko w Jego słowo.
Y en ese momento yo sentí que Dios siempre me hablaba a través de la palabra.
Będą próby, trudności, tak mówi Biblia.
Entonces yo solamente le tenía fe en la palabra, porque Dios
Mówi też, że będziemy doświadczać prześladowań, ponieważ podążamy za Jezusem.
no tiene nada hacer, ninguna dificultad, pero bien dice en la palabra, que va, yo la repito.
Poprosiłam Jezusa, aby mi pomógł. Wtedy Bóg dał mi odpowiedź. Powiedział: opuścisz tę wioskę, wyjdziesz stąd.
Ya usted te va a salir de esta comunidad. Ya usted se va a ir.
Zostaw wszystko, co tutaj masz.
Deje todo esto que usted tiene aquí, quítatelo.
Zapomnij o tym, co mają przeciwko tobie. Zapomnij o tym.
Y lo que tienes aquí,
I zostaw to tutaj, w tym miejscu, gdzie odprawiają swoje czary.
déjalo en un lugar, en la misma parte donde ellos hacen.
Mój mąż i ja wciąż jesteśmy prześladowani, ale zostawili nas w spokoju.
Ahora todavía estamos en esa misma persecución, por lo menos. Ellos ya, porque ellos no pudieron con nosotros.
Poddali się, zostawili nas w spokoju.
Ya conmigo, con mi esposo, ya ellos no pudieron.
Ale jeśli zobaczą, że rozmawiam o Jezusie z ludźmi z ich plemienia, od razu przyjdą i mnie zabiorą.
Es por eso que ellos nos han dejado Pero desde que ellos vean que de pronto tal vez yo estoy convirtiendo a uno de ellos, pero aún sin embargo, así escondido, lo que
A ludzie wciąż do mnie przychodzą. Przychodzą, ponieważ szukają Jezusa. Nie chcą, żeby ktoś ich zauważył. Przychodzą w tajemnicy. Chciałabym prosić o modlitwę za tutejszych chrześcijan, którzy są nękani i atakowani w wioskach.
es por los hermanos. Todavía esta comunidad, todavía
Zwracam się do wszystkich, którzy zobaczą i usłyszą moje świadectwo. Proszę was o wytrwałość w modlitwie za nas, abym wytrwale podążała za Jezusem i była wsparciem dla tutejszych chrześcijan.
yo me animo a
Był to magazyn Open Doors. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat sytuacji prześladowanych chrześcijan oraz w jaki sposób można im pomóc, zapraszamy Cię do prenumeraty naszego miesięcznego magazynu Open Doors wraz z kalendarzem modlitw. Można go zamówić telefonicznie, dzwoniąc pod numer 22 250 16 70 lub na naszej stronie internetowej www.opendoors/magazyn.